Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam bardzo szybki i prosty przepis na pyszną pastę jajeczną z rzeżuchą. Pasta, która fantastycznie smakuje, idealna z chlebem, bułką. Bardzo Wam ją polecam i zapraszam do obejrzenia filmu. A więc tak, potrzebować będziemy pięć jajek, pęczek rzeżuchy, dwie duże łyżki majonezu, a z przypraw sól i pieprz do smaku i mój ulubiony pieprz kajeński, dosłownie szczypta tego pieprzu. Rozpoczynam od obrania jajek. Jajka rozgniatam widelcem. Teraz natnę trochę rzeżuchy. I dodam ją do jajka. Majonez połączę z przyprawami. I dobrze wymieszam. I tak przygotowany połączę z jajkiem i rzeżuchą. I wymieszam. I po wymieszaniu moja pasta jajeczna jest gotowa. Prosta, wiosenna i smaczna. Smacznego. I moja pyszna kanapka jest gotowa. Smacznego.